Jubileuszu 30-lecia działalności Łowickiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk w imieniu władz samorządowych miasta Łowicza serdecznie dziękujemy za popularyzowanie historii i dziedzictwa kulturowego ziemi łowickiej. Towarzystwo od początku swego istnienia wszechstronnie działa, rozsławia piękno i bogactwo kulturowe regionu. Poprzez działalność wydawniczą i popularno-naukową pogłębia poczucie przynależności do lokalnej wspólnoty, koncentruje się na popularyzacji wiedzy o przeszłości, tradycji i kulturze. Wpływa na kształtowanie zainteresowań pięknem ziemi łowickiej. Rozsławia dorobek materialny, duchowy minionych epok i teraźniejszości. Słowa Konfucjusza: kto zdobytą wiedzę pielęgnuje, a nową bez ustanku zdobywa, ten może być nauczycielem innych, są jak najbardziej słuszne dla Państwa i niech motywują Łowickie Towarzystwo Przyjaciół Nauk do dalszej aktywnej pracy i działalności w dzieleniu się wiedzą z mieszkańcami Łowicza, między innymi w wydawanych rocznikach łowickich. Dzisiejsze święto jest dniem dumy z dotychczasowych osiągnięć, z pracy członków towarzystwa, którzy poprzez swoją postawę, wiedzę, oddanie i pasję popularyzują naszą tożsamość i historię. Z ogromną przyjemnością śledzimy i wspieramy wszystkie Państwa działania promujące szacunek do lokalnej tradycji i ukazujące wielowiekowe bogactwo naszej małej ojczyzny.